Będzie nawiązywać do czasów późniejszych, wykraczających poza kadencję. Raczej chciałbym właśnie się skupić troszkę na wcześniejszym czasie niż pierwsza sesja Rady Miejskiej. Na tym czasie, kiedy w ogóle kwestia samorządu terytorialnego wstawała. Miałem tą przyjemność, że poznałem swego czasu pana profesora Regulskiego, który jest ojcem samorządu terytorialnego w Polsce. Kiedy już było wiadomo, że stara, że tak powiem, stara odchodzi i organizowano okrągły stół, on się zgłosił ze swoim pomysłem na samorząd terytorialny. I tak prawdę powiedziawszy, to nikt nie rozumiał, o co jemu chodzi. Ani po tej stronie tak zwanej rządowej, która Rady Narodowe wtedy prowadziła i uważała, że to najlepszy pomysł w ogóle na, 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 na administrację szczebla tego podstawowego, jak i również opozycji, która też nie miała żadnego doświadczenia.